Cześć, cześć. Witam Was bardzo serdecznie w live Inspiracja, Edukacja, okrągły 140 odcinek dzisiaj. I dzisiaj też powiemy sobie trochę na temat eksploracji w kontekście treningowym. Wczoraj omówiliśmy dokładnie, czym ona jest. Natomiast dzisiaj zastanowimy się, jak w eksploracji wyposażone są nasze konie domowe, co na nią wpływa i no właśnie, jak zastosować ją w treningu, może jak wykorzystać ją w treningu. Powiem też od razu na wstępie, że wczoraj w live Inspiracja Praktyczna z kolei na naszej facebookowej grupie mówiliśmy na temat pobudzania inteligencji, na temat ćwiczeń pobudzających inteligencję i tego, jak pracować właśnie, jeżeli chodzi o pobudzenie inteligencji u naszych koni. Natomiast dzisiaj też celem trochę rozwinięcia dopowiemy kilka istotnych kwestii, które mają, myślę, bardzo duże znaczenie, jeżeli chodzi o generalnie ciekawość poznawczą konia, szybkość uczenia się, no i poniekąd właśnie inteligencję również. Ja nazywam się Marzena Boguś i dbam o harmonijny rozwój konia i jeźdźca i witam bardzo serdecznie Facebookowiczów, Instagramowiczów, YouTubeowiczów i mam nadzieję, że będziecie witać się tutaj w komentarzu. Pamiętajcie o lajkach, o serduszkach, udostępnieniach, jeżeli ten temat przypadnie Wam do gustu, tak po prostu, żebyśmy docierali z tą wiedzą do jak największej ilości osób. Wczoraj na Instagramie live się niestety nie zapisał, coś się stało, że telefon mi wyszedł, więc muszę wrzucić tutaj materiał z Facebooka na Instagrama. Natomiast zawsze te wszystkie materiały dostępne są, no właśnie, dostępne są zarówno na Facebooku, jak i na Instagramie, jak i właśnie na YouTubie. A więc jeżeli chodzi o eksplorację i o tą naturalną, wrodzoną ciekawość, to we wnioskach i takich też trochę zaleceniach, które mamy tutaj napisane w książce Zachowania koni, którą cały czas się inspirujemy w tej akurat serii live'ów w ostatnich dniach, mamy tutaj taką bardzo ważną informację na temat urozmaiconego otoczenia. A mianowicie, dajcie mi sekundę, bo monitor mi się wyłączył, ok. A mianowicie mamy napisane, że tutaj w historii ewolucji konia o jego przeżyciu decydowała ta ciągła czujność i badanie otoczenia. Okay? Cały czas musiał się rozglądać, badać i tak dalej. Dzień dobry Mariusz, cześć. Cieszę się, że jesteś tutaj ze mną na żywo na Facebooku. Okej, no więc właśnie i percepcja konia w związku z tym dostosowana jest do przyjmowania dużej liczby bodźców. Dużej liczby bodźców takich, które gdzieś tam występowałyby, no właśnie, na stepie.
Konie potrzebują więc bogatego, zróżnicowanego środowiska i jak najwięcej kontaktu z otoczeniem, przy czym musi to być kontakt trochę na ich warunkach, tak? I za chwilę powiemy sobie, jakie to są te ich warunki. System chowu opracowany w zgodzie z wymogami gatunku uwzględnia tą potrzebę, więc bez różnicy, czy koń stoi w boksie, czy koń stoi w wolnowybiegówce, czy jeszcze w jakiś inny sposób jest chowany, to musi to uwzględniać potrzebę badania bodźców, tak? Badania tych bodźców, które spływają, które napływają i dosyć dużą ich ilość, tak? Tak, żeby pobudzać ciekawość konia, ciekawość wyklucza strach. Jeżeli chodzi o boks, to koń powinien mieć możliwość wyglądania na korytarz i powinien spędzać w nim stosunkowo mało czasu. Jeżeli dużo czasu spędza na dworze, to sytuacja ta nam się wyrównuje. Natomiast jeżeli dużo czasu spędza w stajni, to chociaż to wyglądanie na korytarz czy wyglądanie z boksu na zewnątrz powinno być możliwe, dlatego że życie, no właśnie, w zabudowanym boksie bez wybiegu, bez możliwości wyglądania na zewnątrz, siłą rzeczy łączy się czy wiąże się z ograniczeniem tych bodźców właśnie. No i skutkiem tego progu reakcji na bodziec, przy którego przekroczeniu układ nerwowy sygnalizuje niebezpieczeństwo u koni trzymanych w izolacji, czyli właśnie pozamykanych, czyli właśnie w takim ubogim środowisku, jeżeli chodzi o no właśnie, zamknięty boks, malutki padok i tylko tam i z powrotem, ewentualnie na plac, na jazdę i to wszystko, bez żadnych terenów, bez żadnych wyjazdów w teren właśnie, bez dużej przestrzeni, bez dużej ilości koni, wiąże się z faktem, że no właśnie, jeżeli ten próg jest niższy, to nawet takie nieistotne rzeczy w codziennej monotonii, nawet najmniej istotne zdarzenia dla konia zyskują przesadnie wielką rangę. To znaczy rzecz, którą koń nie powinien się gdzieś tam podniecić czy pobudzić, zostaje uznana za mega wydarzenie dnia, no i wiąże się właśnie z silniejszą reakcją, z silnym jakimś tam pobudzeniem. I konie takie boją się własnego cienia bardzo często lub błyskawicznie stają się nadmiernie pobudzone. I to możemy zaobserwować w takich stajniach typowo sportowych, które, no właśnie, w których konie większość dnia, większość czasu spędzają w boksie i w momencie, kiedy wyjdą, to już inny koń, już jakaś dziwna sytuacja, już coś zupełnie, wiecie, no nieistotnego, już sprawia, że one po prostu chodzą na paluszkach, tak, są całe napompowane, pełne energii, oprócz tego pewnie dochodzi jeszcze pasza energetyczna, żeby dawały radę w treningu i tak dalej, więc wszystko razem tutaj ma znaczenie. I cześć Becia, cześć, witam Ciebie na Facebooku. Okej. No właśnie, więc tutaj ma to bardzo duże znaczenie. I to, o czym też mówiliśmy już na jednym z poprzednich live'ów, że na przykład kopanie w ściany boksu, przesuwanie zębami po prętach krat, to jedne z oznak właśnie takiej deprywacji sensorycznej i względnie wynikającego z niej nadmiernego podniecenia, gdy tylko coś się wydarzy, tak, coś, cokolwiek się wydarzy, to koń już się tym po prostu nakręca, bo jest to rzecz, która wyciągnęła go z tej codziennej monotonii chociaż na chwilę. I oczywiście każdy koń jest inny, tak? To, co już sobie powiedzieliśmy, że na brak tych dopływających bodźców konie reagują bardzo różnie. Jedne zamkną się w sobie, będą takie osowiałe, ospałe, natomiast inne wykażą się właśnie poszukiwaniem sobie zajęć zastępczych typu obgryzanie krat boksów na przykład, żeby tylko po prostu dostarczyć sobie jakichś nowych bodźców, oprócz stania i nic nie robienia, tak? Bo bardzo często też mamy wtedy sytuację, koń zamknięty w boksie, nie ma jedzenia, nie ma siana, bo siano jest wydawane posiłkowo bardzo często, no właśnie w takich stajniach, więc po prostu zje swój przydział i nie ma absolutnie nic do roboty. I nie ma absolutnie nic do roboty, więc wynajduje sobie zajęć zastępczych. Więc podsumowując, to ograniczenie w dopływie bodźców zewnętrznych może stanowić przyczynę wielu zaburzeń zachowania, może prowadzić też do właśnie tego ograniczenia wykorzystania inteligencji konia. Bo to też, no właśnie, nie jest tak, żeby tutaj znowu nie wyrazić się nieprecyzyjnie. Nie jest tak, że koń taki będzie mało inteligentny, po prostu ta inteligencja będzie zaburzona pod względem, przytłumiona poprzez właśnie takie otępienie spowodowane brakiem bodźców, takich rozwojowych brakiem bodźców. Tutaj mamy jeszcze takie ważne spostrzeżenie, że no właśnie, konie o spokojniejszym temperamencie z domieszką krwi na przykład ras zimnokrwistych będą z zainteresowaniem przyglądać się temu samemu widokowi, któremu na przykład koń inny, bardziej pobudliwy, nakręci się i pobudzi i będzie chciał po prostu wyjść. Na przykład jeżeli ma boks z widokiem na plac do jazdy, tutaj też nie chcemy oczywiście gdzieś tam grupować konkretnie, bo różne konie zdarzają się w różnych tutaj grupach. Natomiast ciekawy widok z boksu dla jednego konia może być po prostu ciekawy, dla innego konia może być też silnie pobudzający. I tutaj też wszystko zależy od temperamentu, od wcześniejszych warunków chowu i tego typu rzeczy.
I teraz przechodzimy do uczenia poprzez tą właśnie eksplorację. Dlaczego warto to wykorzystać? Mówiliśmy sobie częściowo również na wczorajszym live'ie na grupie wieczorem pod kątem właśnie ćwiczeń pobudzających inteligencję i wyciągających od konia inicjatywę, tak żeby koń wykazywał się własną inicjatywą również. I wiemy już, że to uczenie przez eksplorację jest silnie rozwinięte u źrebaków i u młodych koni generalnie. I osobniki w tym właśnie wieku dysponują największą zdolnością do nauki. No to podobnie jest trochę jak u nas, tak, że dzieci w tym początkowym okresie, w okresie wzrostu jakby wykazują największą zdolność nauki, uczą się po prostu najszybciej w błyskawicznym, nawet można powiedzieć, tempie. Później im jesteśmy starsi, tym nauka przychodzi nam trudniej. Szczególnie jeżeli o nią nie zadbamy w takim systemie ciągłym, tak, tylko przestaniemy się uczyć na jakiś czas pod względem no właśnie zdobywania nowych umiejętności, a potem wrócimy z powrotem do tej nauki i będzie nam ciężko po prostu się do tego znowu na taki tryb znowu przestawić. Natomiast też właśnie to takie dorosłe nasze życie też można troszeczkę porównać właśnie do tego zaniku bodźców u koni chowanych w systemie nieprzystosowanym dla ich, no właśnie, potrzeb. Bo w momencie, kiedy chodzimy do szkoły, zdobywamy nowe towarzystwo, nowe umiejętności, tak, bo musimy się ciągle uczyć, żeby tam gdzieś dawać radę na egzaminach i tak dalej. Wtedy, no właśnie, eksplorujemy cały czas, tak, wychodzimy na miasto, poznajemy nowe tereny, tak, bo możemy w końcu wypuścić się z domu sami, bez rodziców. No a później, kiedy przychodzi praca, kiedy przychodzi biuro na przykład, albo jakaś korporacja, to bardzo często, no właśnie, wkrada się ta monotonia, tak, bo każdy dzień jest taki sam, bo obowiązki mamy w pracy takie same i po prostu jeździmy do tej pracy, wracamy do domu, pranie, sprzątanie, gotowanie, spanie. Potem znowu praca, dom, pranie, sprzątanie, gotowanie i tak dalej. I wkrada się ta monotonia, która też różnie na różnych ludzi działa. Więc tutaj to jest bardzo podobna sytuacja, jeżeli chodzi o konie. Też w tym początkowym okresie są bardzo nastawione na odbiór i na naukę, natomiast później, kiedy dorastają, wszystko zależy od nas, od tego, jakie warunki im zapewnimy i od tego, jak dużo bodźców, jak dużo nauki im zapewnimy w tym późniejszym okresie. Okej. I teraz właśnie, jeżeli chodzi o tą zdolność eksploracji, no to oczywiście wiemy, że pracę z koniem w siodle można zaczynać po osiągnięciu jego dojrzałości takiej fizycznej, czyli najlepiej po czwartym roku życia, najlepiej około szóstego, kiedy już jest w pełni szkielet wykształcony. Natomiast nie oznacza to, że mamy z takim koniem kompletnie w ogóle nic nie robić, tak? I kompletnie z nim nie pracować. To też jest ważna, ważna rzecz, żeby się po prostu nie ograniczać do tego braku zajęć całkowitego. I teraz, jeżeli chodzi o rozwinięcie, no to z takim właśnie koniem Gdy celem jest wyszkolenie pojętnego, bezpiecznego konia, który radzi sobie w najróżniejszych sytuacjach, nie płosząc się, bo był do nich przyzwyczajony od dzieciństwa, można wykorzystać wrodzoną ciekawość młodego konia, by oswoić go na przykład z traktorami, z krowami, taśmami foliowymi, z parasolami i innymi różnymi straszakami. Również ze spacerami w lesie możemy wziąć przecież konia, poprowadzić go w lesie w ręku, tak, do lasu. Raz, że pogłębiamy naszą więź, dwa, że uczymy konia, że nie musi się bać różnych dziwnych rzeczy. No i po prostu osiągamy wtedy w momencie początku oswajania konia z siodłem, mamy już konia spokojnego, przyjmującego nowe sytuacje z ciekawością, a nie, słuchajcie, wkradł nam się tutaj, widzę, jakiś przypadkowy przechodzień, który postanowił bardzo się tutaj uzewnętrznić na naszym live'ie. Za chwilkę go tutaj spacyfikujemy. Zaraz się tym zajmiemy. Natomiast słuchajcie, pierwsza taka sytuacja, więc widzę, że docieramy do coraz większego grona odbiorców. To jest dobry znak. To jest dobry znak, już go tutaj pacyfikujemy. Okej. Dobra. I wracając do tematu, doświadczenie czy też nauka jest w stanie bardzo dużo zrekompensować. I wielokrotna konfrontacja sprawia, że konie przyzwyczajają się do najróżniejszych bodźców i również takich występujących znienacka, bo po prostu, no właśnie, coraz bardziej pobudzamy ich ciekawość, ciekawość wyklucza strach, no i tutaj różne inne korzyści mamy. No i na swobodzie konie nieustannie mają do czynienia z urozmaiconymi bodźcami i nowymi możliwościami nauki. Powinniśmy zastosować te kryteria również w chowie naszych koni i w sposobie, w jaki z nimi postępujemy. W miarę dorastania, co prawda, ta potrzeba eksploracji maleje, zmniejsza się, jednak u koni utrzymywanych w urozmaiconym otoczeniu pozostaje obecna, czyli nie zanika całkowicie, tak? Musimy ją tylko umieć odpowiednio wykorzystać i odpowiednio podtrzymać w czasie, no właśnie, chowu konia. To jest ważna rzecz. Ważne jest też, by w takiej sytuacji zapewnić mu dość czasu na oswojenie się z nieznanym. Jeżeli w ramach szkolenia i codziennej pracy chcemy konfrontować konia z nowymi rzeczami, to musi to być w jego tempie, to musi odbywać się w jego tempie, nic na siłę, nic pod przymusem. I ważne jest, by właśnie zapewnić mu czas i spokój, spokojny ruch naprzód, krok po kroku w stronę obcego obiektu lub obchodzenie go coraz ciaśniejszymi kręgami, podobnie jak robiłyby to konie w naturze, jak sobie to powiedzieliśmy, no właśnie wczoraj, tak chyba, albo przedwczoraj. I to pomaga zniwelować strach.
I podczas badania obiektu też napięcie jest bardzo wysokie, tak? Koń po prostu jest napięty jak struna, żeby no właśnie, kiedy stwierdzi, że coś jest ryzykowne, że coś jest zagrożeniem, żeby zerwać się do ucieczki. Więc dobrze jest wtedy zsiąść z konia, jeżeli jeździliśmy akurat, dobrze jest zsiąść z konia, bo nawet najmniejsza zmiana napięcia naszego ciała może wywołać impuls jakby gotowości do ucieczki. Czyli może spowodować, że koń zerwie się, odskoczy w bok, czy zastosuje jakąś krótką ucieczkę, bo jakby uzna, coś go zaskoczy w naszym ciele na przykład, jakieś większe napięcie, przyciśnięcie łydki, jakieś, nie wiem, szarpnięcie ręką, cokolwiek, zmiana ciężaru. I koń uzna to jako zagrożenie, tak, bo tutaj jest napięty, obserwuje przedmiot, jest po prostu całą uwagę skupia na tym nowym czymś, potencjalnym zagrożeniu. I w momencie, kiedy coś go zaskoczy z grzbietu w naszym wydaniu, no to może być tak, że po prostu potraktuje to jako zagrożenie i zastosuje ucieczkę, więc dobrze jest zsiąść, bo wtedy mamy jakby mniejszy wpływ na końskie ciało i możemy też konia w razie czego tutaj, no właśnie, przytrzymać, tak? Dlatego też czasem lepiej jest, no właśnie, zsiąść. I musimy też pamiętać o tym, że może jeśli nie mamy możliwości zejścia z konia, bo po prostu na niego później nie wsiądziemy, tak? Zdarzają się takie żyrafy, do których potrzebne są schodki, żeby się na nie wdrapać, szczególnie jeżeli ktoś jest drobniejszy, mniejszy, to dobrze jest się chociaż zatrzymać, bo w bezruchu koniowi łatwiej jest obejrzeć i oszacować nieznany obiekt niż w ruchu, a już absolutnie nie powinno się popędzać konia, żeby jak najszybciej obok tego strasznego przedmiotu przejechał, dlatego że ryzykujemy wtedy, że koń wpadnie w panikę poprzez te nasze popędzające sygnały, tak, że spowodują one panikę, koń nas poniesie. I ważne jest również, by zapewnić koniowi swobodę ruchu głowy i szyi, dlatego że żeby ustawić ostrość widzenia na danym przedmiocie, koń musi manewrować głową, tak? Musi ją na przykład obniżyć, musi ją podnieść, dlatego że oko konia nie jest zbudowane tak jak nasze, ale jest podłużne. No i przez to, że jest podłużne, takie owalne, to różna pozycja głowy powoduje różną ostrość widzenia blisko lub daleko. To też warto o tym wiedzieć, więc koń musi się rozglądać i musi mieć tą swobodę rozglądania. No właśnie, i proces eksploracji kończy się w momencie, kiedy następuje dokładna kontrola węchowa. Okay, więc jeżeli koń zastosuje tą kontrolę węchową, wtedy proces eksploracji się kończy i stwierdza prawdopodobnie, jeżeli przedmiot faktycznie nie jest groźny, że przedmiot nie jest groźny i po prostu nie trzeba się go bać. Więc tutaj też nasze nastawienie jest bardzo ważne, tak? To, czy jesteśmy mocno właśnie pospinani w związku z tą nową rzeczą, boimy się, że koń nas poniesie, czy zachowujemy po prostu spokój i tym swoim spokojem pokazujemy koniowi, że nic takiego się nie dzieje i po prostu nie trzeba tak uciekać, że wszystko jest w porządku.
A więc wykorzystanie właśnie tej eksploracji jest bardzo ważne, istotne w rozwoju konia. Tak jak powiedzieliśmy sobie też na wczorajszym live'ie, to im więcej takich ciekawych, nowych rzeczy dostarczymy koniowi, im więcej nowych, drobnych elementów będziemy go uczyć, tym będzie on ciekawiej podchodził do kolejnego tematu, tym szybciej będzie się uczył, tym lepsze będzie miał nastawienie do tej nauki, no więc warto to robić. Ok, na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, za obecność, za lajki, za serduszka, za udostępnianie również. I widzimy się jutro, ostatni raz przed weekendem. Widzimy się jutro o godzinie, no właśnie, siódmej, około siódmej lub siódmej z minutami. Także gdybym o siódmej nie była jeszcze na żywo, to poczekajcie do 5 po 10, bo na pewno się do Was tutaj włączę. Natomiast dzisiaj życzę Wam miłego czwartku i do zobaczenia jutro. Cześć!